Do zagranicznych wyjazdów z pewnością zachęca gwarancja pogody, która jest mniej pewna nad Bałtykiem, oraz coraz bardziej przystępne ceny. Nieraz okazuje się, że koszt wyjazdu do nadmorskiego kurortu w Polsce jest podobny do zagranicznego urlopu. Z raportu Polskiego Związku Organizatorów Turystyki wynika, że w czołówce krajów, do których wyjeżdżają Polacy, niezmiennie pojawiają się Turcja, Grecja, Egipt, Hiszpania i Bułgaria. O to, gdzie wyjeżdżają Swidniczanie latem i zimą, zapytaliśmy jednego z właścicieli biur podróży w mieście.
Jeżeli chodzi o lato, to najpopularniejszym kierunkiem jest Egipt. Co czwarty klient rezerwujący wczasy jedzie do Egiptu. Mamy dwa kurorty, Hurghada i Sharm el-Sheikh. Drugim kierunkiem jest Grecja. Pomimo greckiego kryzysu Swidniczanie bardzo chętnie jeżdżą na dwie greckie wyspy, Kretę i Rodos. Trzecim kierunkiem jest Turcja. Jeżeli chodzi o zimę, jest to oczywiście Egipt, który ma świetną pogodę jak na zimowe kierunki i można w dobrej cenie też polecieć do 1000-1500 zł za tydzień. Ale także coraz więcej klientów wybiera egzotyczne kierunki: Dominikanę, Kubę, Mauritius, Seszele.
Aby nasze wakacje upłynęły na sielance i bezstresowo, powinniśmy pamiętać o sprawdzeniu biura podróży, w którym wykupiliśmy wyjazd. Czy stan hoteli jest faktycznie taki, jaki się nam proponuje, co w razie reklamacji i ubezpieczenia.
Jeżeli chodzi o wybór hotelu, to zawsze przed sezonem wyjeżdżamy na tak zwane wyjazdy studyjne, czyli sprawdzamy po prostu, objeżdżamy hotele i sprawdzamy, jaka jest adekwatność hotelu z opisem katalogowym i klient, przychodząc do nas, otrzymuje w pierwszym rzucie oferty, które my znamy, sprawdziliśmy, więc ma tą pewność, że ktoś tam był i nie jest to tak zwane kupowanie kota w worku. Drugą rzeczą jest też to, że my swoim klientom pomagamy, nie zostawiamy ich samemu sobie, bo czasami jest tak, że lądują na przykład w jakimś hotelu w Turcji i okazuje się, że zamiast pokoju z widokiem na morze mają z widokiem na ląd lub jakiś inny pokój, który nie spełnia ich oczekiwań. Potrafimy też zadzwonić do hotelu i porozumieć się z hotelarzem i przedstawić nasze oczekiwania, klientów oczekiwania, tak aby klient był ostatecznie zadowolony.
W końcu urlop jest czasem, kiedy możemy zregenerować swoje siły i nabrać energii do pracy, a dla wielu osób urlop to również spełnienie swoich najskrytszych marzeń i planów.